Siemano widzowie, dziś sprawdzamy sobie w klubie naszym yy, kąciwa. Zacznijmy od tego najmocniejszego, czyli mojego kuzyna Pitys. Pitys w ogóle ma jako ulubionego zadymkę tego, ale on ma ładniejszego. Ja wam powiem, jakiego on ma skinka. Wydropił mu się z jaj, nie? Tun, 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 tun. On ma Robomecha. Robomajka, sorry. Robomajka, bo wydropił z jaja mu zazdro. A teraz Klubix. I sprawdzamy tutaj. Pitys. sześćdziesiąt parę zadymków, dużo. A zróbmy sobie najwięcej pucharków. trzydziesta dziewiąta ranga, bardzo dużo. Nie no, ale tak szczerze to dużo ma tej, tej, taka ranga fajna na Andziu. W ogóle ma dużo tych jedenastych. Sorry za ziewanie. Ma szesnaście tysięcy pucharków. Będzie pewnie puchował do siedemnastu. Właśnie może wyjdzie z film, jak puchujemy mu te pucharki mi przy okazji. Założył kąciwko w tym roku. Możecie sobie spojrzeć. A ten Merpitys yy, to założył w tym dwa tysiące pierwszym. I wtedy zaczęliśmy, kurczę, grać. Jakbyście wiedzieli, to zaczęliśmy wtedy grać w P S. Ja też mam takie konto. W sensie, no, ja teraz zapomniałem, że tamtego mojego konta I D, niestety. A tamten telefon musiałem zostawić mojemu tacie, więc taki minusik, no, bo moje jest w dwa tysiące trzecim. No niby rok, no kurde, ale roczne kąciwo. No spoko, ja mam jedenaście tysięcy, jeszcze niedawno miałem dziewięć tysięcy i w ogóle go nie puchowałem, teraz mam jedenaście i go puchuję, więc no. Daję mu taką ocenkę na te dwa konta, taką chyba samą, bo jedno no, ma wyżej, ale szybciej, a drugie ma wolniej, ale później. No więc daję im chyba Więc daję tym kontom chyba tak z osiem na dziesięć. Swoim jemu kąciwku daję no trochę, trochę mniej. Mimo wszystko. Swojemu kontowi dam tak siedem na dziesięć. Coś takiego, jeszcze je przyjrzymy dokładniej. No mam jakieś tam legendarne te. Tutaj są dwa z hiperką. Zadymki tylko. No jakieś tam mam ładne skinki, na przykład do Cordeliusa. Dobra, to jest Frank, sorry. Do Cordeliusa. Ale legendarnego skinka chciałem wam pokazać, więc to będzie do Crowa. Do Crowa to akurat nie jest legenda, ale spójrzcie to. Tu mamy legendę, legę skina. Mogłem kupić do niego w sumie hiperkę, ale wolałem kupić, słuchajcie, do Cordeliusa. No i chyba to będzie na tyle z oceniania. A może jeszcze do... Jak macie pięć tysięcy, to oceniam wasze konto, jak wbijecie do mojego klubu. A tu chyba ktoś z naszego klubu jeszcze ma piątkę. Dobra, tego Fitesa ocenimy jeszcze. Jagoda. Edgar. Dobrze pochowany. Ja mam chyba trochę gorsze. Mój master. No trochę gorszy, więc tutaj... Tutaj plusik dla Jagody. A jest ten członka, bo jest dobra. No. Fites. Ale jest dobrym członkiem. W ogóle, ale jest spoko. Gra dosyć często w ogóle teraz ci tutaj grają często. No jedynie, ale czemu ja i Franek, bo to są takie w teorii moje konta, ja, ale czemu ja to jest mojego kuzyna konto starszego. No, ale jeszcze jest taka Aga. Ale w ogóle skąd tu się wziął, ale czy, ale czemu ja? Tego nie wiem. Nie odpowiem wam na to, bo po prostu nie wiem. Jego konto jest w dwa tysiące pierwszym roku założone, więc też bardzo dawno. Po już trzy lata temu. No. No i to będzie chyba też koniec tego odcinka, nie? Więc nara.